To było naprawdę gwiazdorskie otwarcie. dwudziestego października w Centrum Kulturalno-Edukacyjnym uroczyście zainaugurowano sezon artystyczny. Ten wieczór był prawdopodobnie największym wydarzeniem kulturalnym Ten wieczór był prawdopodobnie największym wydarzeniem kulturalno-rozrywkowym w całym mijającym roku. Nowa sala widowiskowa była wypełniona do ostatniego miejsca przez zachwyconych widzów. Włodarze gminy nie kryli dumy z nowego obiektu.
To są już standardy. Dobrze, że, że udało nam się pozyskać środki finansowe zewnętrzne. To jest bardzo ważne. Myślę, że w odpowiedni sposób te środki zostały zagospodarowane, no a efekt jest widoczny.
Zachwytu nie kryła także minister rozwoju regionalnego Elżbieta Bieńkowska, która była gościem honorowym. Jestem przekonana, że to miejsce zmieni życie wielu ludzi w Czerwionce-Leszczynach, mówiła na scenie. Podobnie wypowiadali się inni znamienici goście.
Obiekt jest naprawdę piękny i myślę, że i funkcjonalny. Dzisiaj ta inauguracja też wypadła całkiem okazale, także gratuluję mieszkańcom.
Naprawdę robi to wrażenie, to centrum będzie służyło nie tylko powiatowi. Czerwionka Leszczyny staje się takim, może się stać takim właśnie jednym z liderów właśnie kulturalnym całego powiatu.
Uroczysta inauguracja przygotowana była na najwyższym poziomie i z ogromnym rozmachem. Choćby z racji tego, iż prowadził ją Marcin Kydryński, znany dziennikarz muzyczny z radiowej Trójki, a prywatnie mąż jednej z największych polskich gwiazd sceny muzycznej, Anny Marii Jopek. Sama artystka dała fantastyczny koncert.
Czarne, czarne słowa, ciemny, ciemny las.
Ponad godzinę fani piosenkarki mogli wsłuchiwać się w utwory wchodzące w skład muzycznego projektu pod nazwą Polanna. Jak się okazało, i widzowie, jak i sam obiekt przypadł Annie Marii Jopek do gustu.
Miejsce koncertowe cudowne, także bardzo chwaliłam akustykę i było to szczere. Na, my na scenie słyszeliśmy się fantastycznie. Mam nadzieję, że na widowni też brzmiało dobrze. Zresztą Państwa życzliwa reakcja może świadczyć, że brzmiało dobrze. Tylko w tej chwili trzymać kciuki za to, żeby to miejsce żyło.
Prócz koncertu Anny Marii Jopek na widzów czekał również pokaz władania mieczem japońskim. Przygotował go mistrz Sekiguchi Takaaki z Tokio, od kilkunastu lat współpracujący z miejscowym klubem kultury japońskiej. Klub ów, prowadzony przez czerwieńskiego samuraja Janusza Lukaszczyka, obchodzi w tym roku jubileusz trzydziestolecia istnienia.
Tydzień później, dwudziestego siódmego października, na scenie Centrum wystąpiła pierwsza dama polskiej piosenki, Irena Santor. Jej recital przyciągnął tłumy fanów. Irena Santor wystąpiła z akompaniującym Mariuszem Dubrawskim, pianistą, kompozytorem i aranżerem, wykładowcą na Uniwersytecie Muzycznym Fryderyka Chopina w Warszawie. Podczas występów nie mogło zabraknąć takich niezapomnianych przebojów jak Tych lat nie odda nikt, Już nie ma dzikich plaż czy Złoty pierścionek. Irena Santor udowodniła, że piosenki te są wciąż aktualne i nadal brzmią z tą samą ogromną siłą.
Nieba, ach, to już wystarczy mi.
siedemnastego października w Centrum Kulturalno-Edukacyjnym odbyły się uroczystości związane z Dniem Edukacji Narodowej. Współorganizatorem obok Wydziału Edukacji Urzędu Gminy i Miasta był Zespół Szkół numer trzy. Wydarzenie poświęcone było oczywiście nauczycielom, którym dziękował burmistrz Wiesław Janiszewski.
Wielkim szczęściem dla nauczyciela jest pracować z uczniem zdolnym, kształtować go, szlifować talent, ale olbrzymim sukcesem dla nauczyciela, często niezauważalnym, jest to, że pracuje, czy pracuje generalnie z uczniem słabszym albo mającym problemy w nauce. Dlatego dziękuję wszystkim tym nauczycielom, którzy często nie mają okazji szczycić się laureatem.
Wiesław Janiszewski odwołał się do dziedzictwa Komisji Edukacji Narodowej, podkreślając jednocześnie znaczenie zawodu nauczyciela. O trudach pracy pedagogicznej mówił także wicedyrektor Rybnickiej Delegatury Kuratorium Oświaty w Katowicach Jan Bochenek.
Dzień Edukacji Narodowej to czas refleksji, czas życzeń, czas podziękowań. Ja chciałbym Państwu podziękować za to, że jesteście mistrzami swojej pracy.
Po podziękowaniach przyszła kolej na nagrody i wyróżnienia. Honorowe wyróżnienie resortowe nadawane za szczególne zasługi dla oświaty i wychowania przez ministra edukacji narodowej otrzymał burmistrz gminy i miasta Czerwionki Leszczyny Wiesław Janiszewski. Ten nie krył wzruszenia z tej nagrody.
Ciężko mi w tej chwili poszukać paru zdań, które by to szczęście w jakiś sposób można było przedstawić. Powiem tylko krótko. Burmistrzem się bywa, nauczycielem się całe życie jest.
Laureatkami medalu Komisji Edukacji Narodowej zostały również Aleksandra Kancelista, emerytowana nauczycielka Szkoły Podstawowej numer trzy oraz Maria Kala, nauczycielka Zespołu Szkół Specjalnych. Burmistrz wręczył także nagrody dyrektorom i nauczycielom, a także uczniom, którzy osiągnęli wysokie wyniki w nauce. Uroczystość uświetniły występy uczniów Zespołu Szkół numer trzy.
Już niedługo ruszy budowa nowego przedszkola w Bełku. Powstanie ono tuż obok zespołu szkół numer pięć. Będzie to nowoczesny obiekt, zapewnia Grzegorz Kowalski, naczelnik Wydziału Inwestycji Urzędu Gminy i Miasta Czerwionka-Leszczyny.
Będzie przedszkolem trzyoddziałowym. Dodatkowo będziemy mieli możliwość prowadzenia zajęć ruchowych z dziećmi. Będzie duża, ładna salka. Przedszkole będzie przede wszystkim bardzo nowoczesne, z windą dla obsługi dzieci niepełnosprawnych, z placykiem zabaw.
Zakończenie inwestycji planowane jest na koniec dwa tysiące piętnastego roku. Zadanie pochłonie około trzy i pół miliona złotych. Na ten cel gmina będzie się starała pozyskać dofinansowanie ze środków Unii Europejskiej. Nowe przedszkole jednak jest niezbędne w Bełku. Obecna placówka, do której uczęszczają maluchy, jest bowiem w bardzo złym stanie.
Nieszczelne w całym budynku okna. Ściany są wysokie na trzy ponad metry. Są już, stolarka okien jest w bardzo kiepskim stanie. Także zimą trudno tutaj napalić.
Przedszkole mieści się w zabytkowym, ponad stuletnim budynku należącym do parafii. Już z zewnątrz można zauważyć, że obiekt ma swoje lata. Świadczą o tym spadające dachówki, pękające ściany. W środku nie jest wcale lepiej.
Po bokach znajdują się dwie sale zabaw. Biedronki, motylki. Tu dwadzieścia pięć dzieci, tam dwadzieścia pięć dzieci. I korzystają z jednej ubikacji, w której są dwa oczka i jeden pisuar, to jest na pięćdziesiąt dzieci, i vis-a-vis umywalnia z czterema umywalkami.
Standardy, w jakich maluchy przebywają, znacznie odbiegają od tych, które dziś obowiązują w podobnych placówkach. Gmina rocznie wkłada w doraźne remonty kilkanaście tysięcy złotych, jednak to nie wystarcza. Pilnie potrzebne jest więc nowe przedszkole. Po sukcesie Kopciuszka po Śląsku seniorzy z Zameczka nie spoczęli na laurach, lecz przygotowali kolejną fantastyczną sztukę. Tym razem szesnastego października w Centrum Kulturalno-Edukacyjnym pełni energii seniorzy z przymrużeniem oka i sporą dawką humoru zaprezentowali swoją wersję bajki o czerwonym kapturku pod tytułem Kapturek Dzielnica Las. Tak jak w przypadku Kopciuszka, seniorzy przy wsparciu pracowników Ośrodka Pomocy Społecznej napisali tekst sztuki, podzielili role, przygotowali kostiumy, wybrali muzykę. Zamiast gajowego jest więc dzielnicowy. Akcja toczy się w dzielnicy Las nieopodal centrum handlowego Fokus. Bohaterem jest zły wilk, który terroryzuje całą okolicę. Pytany o to, czy ładnie to okradać staruszki z emerytur, butnie odpowiada.
Same się proszą.
Złego wilka w końcu złapał dzielnicowy. Jak się można było spodziewać, sztuka zrobiła furorę.
I bardzo fajnie, że w naszej gminie coś takiego się dzieje dla osób trochę starszych, że nie muszą siedzieć w domu, opowiadać o chorobach, tylko się angażują i widać, widać, że im to sprawia ogromną radość i frajdę.
E, bardzo fajnie. E, naprawdę jak na takie starsze osoby to byłam w szoku, jak można tak e, grać.
Dodajmy, że czerwony kapturek wbrew oczekiwaniom publiczności nie był wystawiony gwarą śląską. To dlatego, że gdy przedstawiliśmy Kopciuszka w Trójmieście, widzowie mieli sporo problemów, by go dokładnie zrozumieć, tłumaczyli seniorzy z Zameczku.
Hajer zawitał do Czerwionki. Mowa o Mieczysławie Bieńku, amatorze podróżniku, który zwiedził większość krajów Azji, odwiedził Afrykę, Amerykę Południową, a ostatnio przemierzył Rosję. Co ciekawe, Bieniek to były górnik kopalni Wieczorek, który na emeryturze zaczął realizować swoje marzenia i pasje, jakim były podróże. Podczas spotkania w Bibliotece Publicznej w Czerwionce podzielił się swoimi wrażeniami z pobytu w Afryce. Jego żywy i ciekawy sposób opowiadania zainteresował słuchaczy.
Wchodzę do banku. Moi mili, jest południe. Jest południe, w bank mniej więcej wygląda tak, że razy cztery ten pokój. Ale gdy wszedłem do banku, na środku w pokoju była taka potężna miska, no taki potężny bąclok i w środku była, był ryż z koziną. Dookoła leżą pieniądze na stołach, ale wszyscy bankowcy siedzą i rączką prawą zajadają ryż z koziną. Oczywiście ja od razu mówię, że chcę wymienić pieniądze. Oni mówią, to da, nie, nie, dawaj z nami tutaj jesz.
Mieczysław Bieniek w czasie podróży fotografuje elementy przyrody i architektury, ale przede wszystkim emocje napotkanych ludzi. Bieniek przyznał, że podróże nie tylko kształcą, dają też wewnętrzne poczucie wolności, ale również uzależniają. Swoje wrażenia oraz zdjęcia z podróży zebrał w książkach pod tytułem Hajer jedzie do Dalaj Lamy, z Hajerem na kraj Indii czy z Hajerem przez Azję.